No i ja już tutaj nie pierwszą osobę widzę, co Iza przyprowadziła i to dla mnie też jest taka nauka. I ja wam powiem dzisiaj tak, dzisiaj jest mecz. Dzisiaj moja partnerka zadzwoniła do mnie gdzieś tak przed 19, mówi, no to ja zaraz podjadę, to pojedziemy, no nie? A ja mówię, nie, bo mówię, bo Czarek przyjeżdża po mnie. Ona mówi, a gdzie ty jedziesz? Ja mówię, jadę na meeting. A mówi, przecież mecz jest, no nie? Ja mówię, no ale ja jadę na meeting. No i właśnie tak jak tutaj Artur mówił, no kiedyś to jeździłem, żeby się pokazać, popisać, nie? Powiedzieć, jaki to ja mądry jestem. No i później dzwoni jeden podopieczny, no jak tam, wiesz, jak obstawiasz? Ja mówię, wiesz, nie wiem, bo jadę na meeting. A on mówi, jak to? No ja mówię, no tak to, nie? Teraz dzwoni drugi. Ja mówię, on mówi, no ale co? Ja mówię, no ja jestem na Floriana. I mówię, jak dzwonisz do mnie, to proszę, żebyś nie jadł, no nie? On mówi, a przecież to tylko telefon, nie? Ja mówię, wiesz co, ale co innego, żebym ja jadł, nie? Ale ty po prostu nie jedź, nie? Ja po prostu robię to, że jak czekam na telefon podopiecznego, to nie jem. Wychodzę z meetingu, czekam. No i teraz dzwonił trzeci o 20, nie? I mówi 2-1 dla Francji, nie? Ja mówię, co, już grają? On mówi, nie, no tak obstawiam. Ja mówię, ty, ja jestem na meetingu. No i właśnie, i słuchajcie, i co? I ja jestem tutaj najdłużej z was. I co? I co ja tutaj robię? Tak jak tu mówił Tomek, tak jak mówiła Iza. No ja po prostu przyjechałem, żeby nie pójść na tory. No w takim jestem stanie, wierzcie mi. Wczoraj po meetingu, po robieniu wszystkich sugestii, tutaj nie będę mówił, kto tu jest, kto ze mną program robił. No i co? I w taki dzień ja po prostu przyjeżdżam na meeting, jak ja wszystkie mecze oglądam, komentuję, wrzucam na YouTube'a tam moje komentarze i tak dalej, żeby błyszczeć po prostu. Nie? I ja tu też dzisiaj przyjechałem, żeby zabłyszczeć. Czym?
Co chcecie mnie sprawdzić z Wielkiej Księgi, z wiadomości? Tak jak ostatnio w Legionowie powiedziałem, że nie dwóch założyło AA, tylko trójka. No to mi dziękowali, że wreszcie coś nowego powiedziałem. Bo ja tam byłem w Akron, nie? Ja tam byłem na tej sali, gdzie odbył się pierwszy miting. Ale co ja tutaj dzisiaj robię, wierzcie mi, no to mi aż się płakać chce. Nie? Że po paru latach niepicia, po paru latach zrobienia programu, przekazywania go innym, ja po prostu dzisiaj tutaj przyjechałem, żeby... No bo pić mi się nie chce, nie? Ale na te tory to bym poszedł. Z Izą razem, no. O.
Iza już wysiadła <laughs> z tego pociągu.
Słuchajcie, a dlaczego? Bo ja dzisiaj Czaruś podwiózł mnie pod Szajnochy, pod same schody. Tam gdzie się karetkami podwozi i mówi do mnie, wiesz, jakbyś wychodził, to kulej, bo to nie wypada, żeby, wiesz, pod same chody. I słuchajcie, ja wyszedłem, kulałem i tak się mówię, co kurczę, ja taki sprawny tutaj, taki tego udaję, to. Słuchajcie, wszedłem do tego lekarza i wyszedłem, bo on mi powiedział, no miał pan tą operację na przepuklinę, ale wychodzi na to, że chyba trzeba będzie ją powtórzyć, nie? I ja jestem już załatwiony, nie? I zobaczymy za rok, ja mówię, za rok to może mnie już nie będzie, nie? Jedna wiadomość, ciężko mi się chodzi, okres świąteczny, to ja wiem, że to jest dla mnie ten okres, kiedy niektórzy przyjaciele sobie żyły otwierają w więzieniach. Tak miałem przez parę ładnych lat, nie? No i dzisiaj jestem właśnie tak, jakbym był pierwszy raz. Po prostu przyszedłem po to, żeby nie komuś pomóc, tylko żeby sobie pomóc. Dziękuję bardzo.
Mam na imię Magda, jestem.
Mamy, przepraszam, mamy uczestnika online.